Black Red White. Moja planeta. Dom. Jesteśmy dostępni w każdej formie, w zależności od potrzeb. Gotowi, by inspirować na każdym etapie urządzania wnętrz. Nie tylko meblujemy mieszkania, ale i dobieramy do nich odpowiednie dodatki. Sprawiamy, by każde wnętrze stawało się coraz piękniejsze. Nasz nowy serwis to łatwe i elastyczne zarządzanie powierzchnią strony głównej. A nowa wyszukiwarka szybko nauczy się Twoich potrzeb. Wystarczy wpisać interesującą Cię rzecz i wybrać jedną z podpowiedzi. Zdecyduj, jakich filtrów użyć, by szybko odnaleźć interesujący Cię produkt. Wybierz pomieszczenie, które pragniesz urządzić i przypisaną do niego kolekcję. Czytelna i przyjazna karta produktu idealnie odzwierciedla nasz asortyment. Sprawdź silnik rekomendacyjny, który ciągle ucząc się przygotowuje dedykowane zestawy produktów. Rezerwuj i kupuj produkty Black Red White przez internet. Jeśli interesują Cię meble, dodaj je do koszyka. Wybierz salon, który zrealizuje zamówienie, a następnie sposób zapłaty. Żeby stworzyć dom, nie wystarczą tylko meble. Dodaj do koszyka dodatki, zaloguj się lub wprowadź dane, wybierz formę płatności i sposób transportu. Black Red White to bezpieczeństwo udanych zakupów. Chcesz zamówić meble i pasujące do nich dekoracje? Nic prostszego. Koszyk podzieli się na produkty do wysyłki i te do odbioru w salonie. Najpierw zrealizuj koszyk z dekoracjami. Następnie podsumuj rezerwację mebli. To wszystko. Nowe możliwości to wzrost ruchu i sprzedaży na serwisie. Analityka internetowa pomaga nam wyjść naprzeciw oczekiwaniom klienta. Prowadzi do poprawy funkcjonowania serwisu i podejmowania skutecznych akcji. A to dopiero początek.